Cześć, z tej strony Łukasz, podcast Finansowe Wsparcie, czyli podcast, w którym mówię o przedsiębiorczości, e-commerce i generalnie szeroko pojętym rozwoju osobistym. W dzisiejszym odcinku o tym, czy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wciąż dropshipping będzie miał sens. Myślę, że ten odcinek przyda się osobom, które myślą o tym, aby wystartować ze sprzedażą w internecie. Rzucę tutaj spojrzenie na to, w jaki sposób też dropshipping oczywiście się zmienia. I e, przede wszystkim opowiem o tym, jakich błędów nie popełniać, bo dropshipping ma wiele, e, można powiedzieć, definicji, chociaż e, to wciąż jakby jest pewien po prostu model sprzedaży, no ale w związku z tym, że to jest model sprzedaży, to możesz go wykorzystywać na różne sposoby. Też zdaję sobie sprawę, że w internecie znajdziesz więcej osób, które mówią pewnie o dropshippingu i każda z tych osób może też interpretować to w różny sposób, bo nie ma jednej metody na to, w jaki sposób można zacząć działać w internecie, w jaki sposób można sprzedawać. I tak jak powiedziałem, e, można tą definicję troszeczkę rozszerzać. Ja ci powiem od strony oczywiście praktycznej, e, więc zaczynajmy jakby już bez tych e, wstępów, słów, e, przejdźmy do konkretów. Dobra, e, pierwsza rzecz jest taka, że właśnie wytłumaczmy sobie na sam początek, jak ty rozumiesz ten dropshipping, tak? I jak ja to rozumiem. Bo część osób będzie opowiadała, że dropshipping to jest kupowanie e, tanio produktów, na przykład na AliExpress i sprzedawanie ich na Allegro. Oczywiście w modelu dropshippingowym kupujemy te produkty dopiero kiedy klient zamówi u nas, tak? Czyli my wystawiamy ogłoszenie swoje na Allegro i dopiero kiedy klient u nas kupi, my zamawiamy z innego źródła te produkty. I taki dropshipping jak najbardziej miał sens. Jeszcze kilka lat temu, kiedy na Allegro nie było produktyryzacji, kiedy na Allegro nie było e, aż tylu sprzedawców, e, na AliExpress e, były non-stop nowości, wciąż przybywały rzesze produktów, też AliExpress oczywiście nie było też tak znane w Polsce, więc zdecydowanie to był model, który był bardzo łatwy do zrobienia. Taki, że faktycznie e, ludzie też byli oczywiście w stanie poczekać na przykład na, na przesyłkę, e, bo e, nie zawsze ta przesyłka z AliExpress oczywiście trwa zbyt szybko. Kolejna metoda to taka, że osoby e, niektóre szły krok dalej i od razu otwierały swój sklep internetowy. Tak? I na ten sklep internetowy również umieszczały produkty bezpośrednio z AliExpress.
I tam również tak naprawdę uruchomienie reklamy, znalezienie jakiegoś produktu, tak było łatwiej. Zgadza się. I, i to jeszcze całkiem niedawno, zwłaszcza dwa tysiące dwudziesty rok, kiedy wszyscy byli zamknięci w domach, e-commerce szalał, tak? Jakby czego się nie wrzuciło do internetu, to się sprzedawało. No taka jest prawda. dwa tysiące dwudziesty pierwszy, wciąż jeszcze pochodna tego roku popandemicznego, wciąż było całkiem dobrze. Ale już dwa tysiące dwudziesty drugi, już dwa tysiące dwudziesty trzeci pokazał, że zaczyna się ciasno robić na rynku. Dlaczego? No bo oczywiście, że ludzie widząc te wszystkie wyniki, jakie były kręcone przez internet, tak? Czyli te wszystkie wzrosty sprzedaży naprawdę mm, nieporównywalne do poprzednich lat, powodowały, że coraz więcej osób wchodziło, tak, do internetu. Oczywiście też wchodziło bez jakiejkolwiek, jakiegokolwiek przygotowania, bez jakiejkolwiek wiedzy. Mm, część z tych osób, nawet bym powiedział, że większa pewnie część, pewnie już dawno się poddała też, tak, bo jednak okazało się, że to nie jest takie proste. No i teraz e, kwestia jest teraz taka, że e, czy to zupełnie teraz nie działa? Oczywiście, że działa. Tylko że podkreślam, nie tak łatwo, jak jeszcze jakiś czas temu. Więc to, to musisz jakby już wziąć tak na poprawkę, tak? Czyli jeśli ktoś ci opowiada, że dropshipping jest mega prosty, to tak nie jest. Jest łatwy do zaczęcia, ale żeby z tego zbudować jakiś dodatkowy, stały dochód, albo na dropshippingu zbudować firmę, nie jest łatwe. Oczywiście znowu, części osób się uda. No ale ja nie nagrywam tego podcastu, żeby tutaj sprzedawać jakiekolwiek marzenia, tylko chcę pokazać, jak to realistycznie wygląda. Dobra, ale idźmy dalej. Jak patrzysz na ten dropshipping? No właśnie, czy na szybką formę wzbogacenia się? Na to, żeby dzisiaj mieć, nie wiem, tysiące złotych nagle miesięcznie, kiedy dopiero zaczynasz, tak? Kiedy jeszcze tak naprawdę dużo nie wiesz o tym rynku. Może okej, dużo podcastów masz za sobą, może jakieś dużo wideo na YouTubie, jakichś artykułów, tak? Jakichś, nie wiem, postów w social media. Może dużo masz tego za sobą, ale jeszcze nie masz ani jednego ogłoszenia wystawionego i już wierzysz, że to jest jak za dotknięciem jakiejś magicznej różdżki, że nagle będzie wszystko super. Nie, to tak to nie wygląda. Nie. Czy dropshipping sam w sobie, jako model biznesowy, jest takim biznesem long term? Tak? Czyli czy dzisiaj sprzedając w dropshippingu faktycznie jesteś w stanie utrzymywać takie wyniki przez wiele, wiele lat? No znowu. I tak i nie.
Tak, dlatego że im dłużej coś robisz, tym jesteś tym lepszy i jesteś w stanie sobie radzić z pewnymi przeciwnościami. Nie, dlatego że jednak jeśli uprawiasz sto procent dropshipping, czyli nie masz swojej marki, tak, tylko losowe produkty sprzedajesz z różnych miejsc, no to nie masz wpływu na to, co się dzieje z twoim dostawcą. Nie masz wpływu na to, jak się ceny zmieniają na rynku. Jedyne, co masz wpływ na to, że możesz kolejno oczywiście produkty testować, wystawiać, sprzedawać. No ale w pewnym momencie pojawia się kolejna konkurencja, z którą musisz sobie radzić. Okej, no dobrze, Łukasz, ale to znaczy, że dropshipping się skończył po tym całym moim wstępie, który opowiedziałem? Czy tak mam to rozumieć? No nie. Teraz ci powiem, jaka jest filozofia moja dropshippingu, tak? I w jaki sposób to możesz wyciągnąć dla siebie. Więc uwaga, punkt pierwszy, dropshipping. To jest nauka. Po prostu, kropka, nic więcej. Dlaczego? Bo uczymy się sprzedawać w internecie. I ja to pokazuję już od kilku lat na Instagramie, tak? Przekazuję swoje doświadczenie, pokazuję różne metody dropshippingu, bo nie ma jednej ścieżki, która tylko zawsze wypala. Jakby nie postępuj, uważam, w żadnej branży jakimiś jedny, jednakowymi schematami. Jeśli ktoś ci opowiada, że tylko jest jedna droga do tego, żeby, nie wiem, znaleźć swoje produkty, żeby zarabiać pieniądze, to tak nie jest. No przecież jak spojrzysz na ludzi, którzy w cudzysłowie osiągają jakiś sukces, bez względu na to, w jakiej nawet dziedzinie życia, tak? No to często jest tak, że każdy dotarł tam jakimiś innymi metodami. I uwaga, czy osobom się zawsze udaje, tak, osiągnąć jakiś sukces? No nie, no pewnie, że nie. Ale mimo wszystko najczęściej to jest tak, że ktoś się zbyt szybko poddaje albo, uwaga, no robi coś złymi metodami. No dobra, ale wróćmy do tej mojej koncepcji. Jak ma się tobie udać ten dropshipping? Tak? Załóżmy, że chcesz go zacząć. Że dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to jest rok, w którym w końcu zbudujesz ten swój biznes w oparciu o sprzedaż produktów online. I dlaczego dropshipping jest idealny do tego, mimo że powiedziałem przez pierwsze minuty tego podcastu, że jest dużo wad. No to uwaga. Dlatego, że nie ma znaczenia na samym początku tak naprawdę, skąd bierzesz produkty. To wciąż może być AliExpress. To wciąż mogą być inni sprzedawcy na Allegro. To mogą być produkty, które weźmiesz ze sklepu stacjonarnego. To naprawdę na samym początku nie ma znaczenia. Ale co ma znaczenie? Znaczenie ma twoje działanie.
Dlatego, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi niestety z powodu przeróżnych blokad w głowie, blokad w głowie, bo to nie są wymówki, to nie są prawdziwe problemy, tylko to są blokady w głowie, jakieś pewne przekonania, zostaje na te etapie teorii. Czyli nigdy tak naprawdę nie zaczyna działać. No i taka jest prawda. I teraz ja nie mówię tego tylko i wyłącznie przez pryzmat jakiegoś swojego doświadczenia, ale przez pryzmat osób, z którymi rozmawiam na co dzień. Drogi słuchaczu, nawet sobie nie zdajesz sprawy, ile ja widzę przypadków osób, które w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w dwa tysiące dwudziestym drugim i ciągle zadają te same pytania. Od kilku lat dostaję te same pytania i uwaga, bardzo często od tych samych osób. Oczywiście wśród tych wszystkich osób, z którymi rozmawiam, z którymi wymieniam wiadomości, jakiś procent zaczyna. Jakiś procent nie widzi problemów, słucha mnie, co ja opowiadam, w jaki sposób wystartować, robi to i jeszcze się nie poddaje, bo to jest słowo klucz. Tak? Czyli nie widzi na samym początku efektów i dopiero one przychodzą z czasem. I teraz kwestia jest taka, że naprawdę każdy biznes jest jak trening w jakiejkolwiek dziedzinie sportu. No nikt na pierwszym treningu nagle nie jest wyśmienity w danej dziedzinie. Nie będziesz świetnym pływakiem, świetnym biegaczem, czy nie będziesz podnosić nie wiadomo jakich ciężarów gdzieś na siłowni, jeśli pójdziesz pierwszy raz. Musisz się nauczyć, musisz poznać pewne techniki, ale musisz to robić po prostu. I naprawdę sprzedaż jest dokładnie taką samą umiejętnością, którą po prostu jesteś w stanie wytrenować. I ja wiem, że może to dla ciebie brzmieć jakoś banalnie, ale większość osób chce być ekspertami od sprzedaży w teorii, a tak naprawdę nie robiąc żadnego kroku. No bo teraz sobie wyobraź, że jesteś w punkcie zero. Wystaw sto pierwszych produktów. Zrób sto pierwszych ogłoszeń. Tak? I zobacz, ile kroków już będziesz do przodu przed osobą, która znowu jest na etapie teorii. Dlaczego? No bo ty zobaczysz różnicę, tak, między wystawianiem od jednego dostawcy, tak, jak robi opisy drugi dostawca, jaki wpływ miało na to, że tu jest taka sprzedaż, a tu jest inna. No przecież nie robisz na ślepo tych ogłoszeń. Chyba że korzystasz z metodologii dropshippingu, który mówi podepnij się do hurtowni, jakimś tam narzędziem takim, które podpina Allegro i jakieś hurtownie.
I wystaw masowo aukcję kilkoma kliknięciami. I te osoby później mają tam tysiące aukcji. Czyli niczym się nie wyróżniają, kopiują. Nie? Jak, jak to powiesz sobie na głos nawet, no dla mnie to nie brzmi logicznie, ale okej, jakby zdaję sobie sprawę, że jak osoba kompletnie nie ma pojęcia, to może nie widzieć tych elementów nielogicznych, ale zobacz, dropshipping, kiedy podpinasz się pod hurtownię i masz tysiące innych produktów, ale takich samych jak inny sprzedawca, no to gdzie masz wyróżnienie? Nie masz. A podam ci przykład. Mamy grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci, sprzedaje się mnóstwo produktów, między innymi na prezenty na święta. I czym wystarczy się wyróżnić od innych sprzedawców? No dorzucić chociażby coś na miniaturkę świątecznego. Te podcasty są tylko i wyłącznie teraz w formie audio. I myślę o tym, żeby docelowo za chwilę możliwe też dorzucić jakąś formę wideo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie chcę na razie nic obiecywać. Pokazuję czasami przykłady. Czasami rzucę na Instagram, na relacje. Domyślam się, że znowu możesz nie wszystkie śledzić. Co miesiąc praktycznie przeróżne produkty pokazuję, w jaki sposób mały czynnik może decydować o tym, że ktoś sprzedaje kilkadziesiąt, a czasami kilkaset złotych drożej produkt. I sytuacja, uwaga, z wczoraj, więc nagrywam ten podcast dosyć świeżo. Mamy klocki Lego, do których ktoś dorzucił kartkę świąteczną. Tak? I mamy portal Allegro. Kartka świąteczna, wartość pięćdziesiąt groszy, powiedzmy złotówka w sklepie. Ten sam zestaw Allegro możemy znaleźć na sklepie internetowym, naprawdę długo nie szukając, za sto osiemdziesiąt złotych. Na Allegro ten z kartką pocztową, ale wrzucony jako pomysł na prezent świąteczny i jako zestaw, tak, czyli już ktoś kupujący, no tam jest kilka czynników, jakie decydują o tym sukcesie tego zestawu, ale między innymi, że to jest zestaw. Mimo że jako zestaw jest dołączona tylko ta kartka pocztowa, taka świąteczna za złotówkę, to uwaga, ten sam zestaw sprzedaje się za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Na samym Allegro można go znaleźć tam za dwieście dwanaście, dwieście dwadzieścia złotych, a ten z tą kartką pocztową za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I to nie jest tak, że tam jest jedna sprzedaż. Na y, dzień, w którym to nagrywam, to jest dwadzieścia siedem sztuk sprzedanych. I zarabia sto złotych ponad więcej, gdzie nie musiał szukać ten użytkownik, nawet hurtowni, bo może to brać ze sklepu internetowego. Podejrzewam, że w sklepie stacjonarnym też będzie podobna cena. I takich przykładów to nie jest tak, że znowu ja nagrywam, mówię o czymś wyjątkowym. Takich przykładów spotykam mnóstwo. Każdego miesiąca. I często się nimi dzielę. Ale dlaczego ja je spotykam? No bo ciągle siedzę w tym. Tak? Ja nie zostałem na etapie teorii. Ja sprzedaję.
<laughs> Ja codziennie sprzedaję coś, tak? Więc codziennie też jestem na Allegro, codziennie przeglądam e, ogłoszenia, codziennie również własnymi rękoma, chociaż coraz mniej, bo nie potrzebuję. Też wystawiam produkt i widzę, co się dzieje. Widzę, dlaczego ktoś tyle sprzedaje, dlaczego ja tyle sprzedaję, co mogę jeszcze poprawić, co mogę jeszcze zmienić, jak mogę się wyróżnić. Ale dlaczego to znajduję? Bo robię to praktycznie. Czyli wróćmy do tego punktu pierwszego i najważniejszego i tak naprawdę jedynego, o który dzisiaj opieram ten odcinek. Dropshipping to jest nauka. Nauka do tego, aby być lepszym sprzedawcą, aby się wyróżniać, ale punkt drugi, aby znaleźć swoje produkty. Co znaczy swoje produkty? Możemy je nazwać dla tego odcinka złote produkty. To są produkty, które regularnie zaczynają się sprzedawać. Które na przykład jesteś w stanie później sprowadzić od producenta albo od jakiegoś importera, jeśli to są artykuły na przykład produkowane w innym kraju, pod swoją marką własną. I wtedy nie musisz się ograniczać do sprzedaży na Allegro, Olixie. Możesz wtedy iść na przykład na sklepy internetowe. Może być to marka własna. Może się okazać, że super ci idą sprzedaże jakieś produkty, które nawet jesteś samemu w stanie produkować albo zlecić jakąś produkcję w Polsce. I nie trzeba wtedy do takiego nawet biznesu wielkich nakładów pieniędzy, bo da się to zrobić naprawdę małym kosztem. Ale uwaga. Pierwszy punkt, dropshipping to jest nauka sprzedaży. Dwa, znajdywania tych swoich produktów, które long term, czyli w długiej perspektywie, ma szansę utrzymać długą sprzedaż i wysoką. Ale trzecia rzecz, a myślę, że najprzyjemniejsza, cały czas zarabiamy pieniądze. No bo wystawiając te ogłoszenia, nawet jak ten jest człowiek, który tam doradza, żeby wystawiać te tysiące aukcji z hurtowni, to oni też mają sprzedaż, bo statystycznie i tak się to sprzedaje. Jak, jak wejdziesz na Allegro i zobaczysz, że nawet produkty są połączone i klikniesz tam, to zobaczysz, że i tak są sprzedaże, tak? I, i cena naprawdę nie ma znaczenia. Udowadniam to, tak jak powiedziałem, chociażby na tych klockach Lego każdego miesiąca. Więc cena nie ma znaczenia, wystawiasz, uczysz się, szukasz swoich produktów, a przy okazji zarabiasz pieniądze. Oczywiście jednostkowo na samym początku to mogą nie być duże pieniądze, chyba że wystawiasz faktycznie o wiele drożej te swoje produkty i szukasz po prostu, że ktoś przez przypadek gdzieś kupi i faktycznie dla niego cena nie będzie miała znaczenia. No da się jakieś tam czasami naprawdę duże marże mieć na pojedynczych sprzedażach w dropshippingu, no ale docelowo na tym się nie skupiasz, tak? Skupiasz się na tym, żeby szukać tych swoich produktów, szukać tej nauki i się rozwijać dzięki dropshippingowi, tak? To podkreślam.
Czyli dropshipping dlaczego wciąż będzie działał? Bo wciąż jest najlepszą metodą na start, bez inwestycji, a dzięki której wciąż zarabiasz pieniądze, tak, bo wciąż tam masz sprzedaże i się uczysz. Więc nie jest łatwy i szybki, chociaż łatwy jest do zaczęcia, no bo nie masz żadnych blokad, nie masz żadnych problemów na start, nie musisz mieć firmy i mnóstwo innych plusów, których nawet dzisiaj już nie chcę powielać, wymieniać, bo mówię o nich bardzo często. Ale to, co ci na sam koniec jeszcze chcę powiedzieć, że odpowiadając na te tytułowe pytanie, czy dropshipping wciąż będzie miał sens, to odpowiedz sobie na pytanie, czy ludzie wciąż kupują w internecie. Ok? Jeśli sobie odpowiedziałeś na to pytanie, to nie musisz mi wierzyć. Otwórz teraz przeglądarkę Google i wpisz statystyki ecommerce dla Polski. I zobacz, jakie są prognozy i jakie te prognozy już się sprawdzają tak naprawdę e, dla Polski. Rynek w ciągu najbliższych trzech czterech lat urośnie o kolejne pięćdziesiąt procent. E, Znowu, to może ci dużo nie mówić. Tam będą jakieś wykresy, słupki, miliardy. E, My jako ludzie nie ogarniamy liczby miliard, nie? Bo jak dobrze pamiętam, jakbyś codziennie złotówkę zarabiała czy zarabiał, to milion masz tam po dwunastu chyba dniach, a miliard po trzydziestu jeden latach, czyli jakby, no w ogóle to jest kosmos. W sensie dla człowieka ogarnięcie miliardu jest bardzo trudne, a, a rynek polski ecommerce tam rośnie w miliardach. Więc jeśli ja dzisiaj miałbym zaczynać, to tak wciąż bym zaczynał w rynku, w którym wiem, że rośnie, w którym wiem, że wręcz to sklepy stacjonarne, to galerie się zamieniają w takie bardziej muzea, do których ludzie chodzą i oglądają, ale kupują i tak w internecie. Więc takie jest moje zdanie. Oczywiście, że są problemy, są wyzwania, ale wciąż widzę ogrom dużej przestrzeni, bo wciąż widzę co miesiąc przeróżne case study marek, które z produkcji na przykład w domu, jakiś niepozornie rękodzieł jakichś produktów, które można robić w domu, nagle stają się wielkimi markami. Ale dlaczego ja to widzę? Dlaczego ja widzę te wszystkie możliwości? Bo w tym siedzę, bo to robię. No i to jest ta różnica między mną a jakimiś teoretykami. I to tyle. Jeśli pojawiły ci się jakieś pytania, zostaw komentarz, możesz mi napisać też wiadomość na Instagramie. Mam nadzieję, że ten odcinek był jakiś dla ciebie pomocny, mimo że możliwe, że używałem jakichś skrótów myślowych i tak dalej, które dla ciebie jako osoby na przykład początkującej mogą być nieznane, no to starałem się jak najwięcej przekazać takiej praktycznej, wartościowej, a przede wszystkim szczerej wiedzy, którą mam w sobie. Dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku.